No mam wszystko, chodź!
No wystarczyło powiedzieć.
Co ty robisz?
Czego się wściekasz?
Ja pierdolę, połamało się. Dlaczego ja muszę mieć zawsze problemy? Nie działa. To nie jest zbieg okoliczności, coś jest nie tak. Proszę Państwa, kolejny dzień. Dzisiaj walczymy z wełną na poddaszu. Mocno piździło, powiem Wam, więc przyszedłem dosyć późno, bo jest prawie 11 i od 9 już było palone w kominku, bo było tutaj tylko 3 stopnie. Aktualnie jest 13, więc na górze też jest cieplej, więc się będzie przyjemniej pracowało. Bałem się właśnie tego dnia, że on nadejdzie, że będzie trzeba zrobić tą zasraną wełnę. No niestety.
Proszę Państwa, zaczynamy zabawę z wełną kolejny raz.
Tym razem robimy trochę inną metodą, ze względu na to, że zrąbałem odległość między krokwią a hakiem od profila. Powinienem zrobić tak, żeby wszędzie było 5 cm, a w niektórych miejscach jest na przykład 2 cm. No i w te miejsce nie wcisnę 5-centymetrowej wełny. Więc żeby się nie męczyć tak jak kiedyś, o tak jak na przykład właśnie tutaj, w profile napchaliśmy wełny. A potem pomiędzy profile docięliśmy kostki i ułożyliśmy pomiędzy profilami. Jak się okazało, dzięki temu sposobowi szło nam kilka razy szybciej. Ta strona została skończona, jeżeli chodzi o wełnę na razie. Teraz przechodzimy na drugą stronę, ale z drugiej strony, bo nie sprawdzałem jeszcze drugiej strony kamerą termowizyjną, trzeba wszystkie te mostki cieplne zaizolować. Trzeba powrzucać wełnę. Wiecie, mamy taki sprzęcik, trzeba to porządnie wykorzystać, żeby tu było jak najcieplej i jak najlepiej zaizolowane, bo jak możecie zauważyć, są takie niebieskie punkty, nie wszędzie, no nie, ale tak jak tutaj, o, no to trzeba to poprawić. Poupychamy wszędzie, gdzie trzeba, resztki tamtej wełny, bo nam zostało jeszcze pół rolki. I wtedy dopiero możemy kłaść wełnę zwykłą. Tak tylko przypomnę o zostawieniu łapki w górę i napisaniu taktycznego komentarzu dla zasięgu. Możesz napisać cokolwiek. Mi to bardzo pomaga się rozwijać, a Ciebie nic nie kosztuje. Z góry dziękuję.
Wszędzie do wysokości tych belek jest zrobiona poprawnie wełna, tak żeby nie było nigdzie tych mostków cieplnych. Kurczę, ta kamera to jest coś.
Wiadomo, taka kamera jest droga, kosztowała ponad 1000 zł. Ja ją kupiłem właśnie, żebym pod content bardziej, żeby wiecie, wszystko sobie sprawdzać, pokazywać Wam co i jak. Kurczę, żeby coś ciekawego było w takich odcinkach, gdzie na przykład robi się ocieplenie, jak właśnie szukanie mostków itp. itd. Normalnie w życiu bym raczej nie kupił takiej kamery, ale bym pewnie sobie wypożyczył. Słuchajcie, jeżeli robicie wełnę, położycie sobie wełnę na poddaszu, nie? Na przykład tak jak jest teraz, jest zimno, to jest idealny okres, żeby sobie to móc sprawdzić. Położycie wełnę albo zrobicie elewację, cokolwiek, jeszcze jej nie zamkniecie do końca, wypożyczacie taką kamerę, zapewne to będzie koszt, nie wiem, 50, 100, maksymalnie 200 zł za dobę. Sprawdzacie sobie wszystko, co potrzebujecie i wszystko wiecie, naprawiacie to, co zrąbaliście, albo to, gdzie jakieś niedociągnięcia zostały zrobione i picobello. Dobra rada ode mnie. Pamiętajcie, taką kamerę zapewne można gdzieś wypożyczyć na necie, cokolwiek, na pewno gdzieś dostaniecie i dzięki temu zaoszczędzicie sobie nerwów, nie będzie Wam wychodził grzyb, pleśń, nie będzie Wam piździło w chacie, nie będziecie mieć, nie wiem, zimnych ścian tylko w niektórych miejscach albo narożnikach jakimś cudem. Wszystko będzie sprawdzone, będzie pięknie i wtedy jajo Wam nie wymięknie od rachunków za ogrzewanie. Proszę Państwa, króciutka przerwa na zapakowanie paczki dla Was, dla widzów. Jak wspominałem, przez cały grudzień wysyłam Wam paczki. W pierwszej kolejności, co idzie do paczki świątecznej? Karabinek na kulki żelowe, kolejny. Tym razem kolor żółty. Jak wiecie, w zestawie 21 tysięcy kulek, okulary bezpieczeństwo, akumulator, pojemnik na naboje i karabinek. Raffaello, ptasie mleczko również wlatuje. Paczka jeżyków, dwie czekolady Milka, jedna z Oreo, jedna z orzechami. Grający bałwan. Jeszcze nos mu się świeci. Jako bryloczek, myślę, że zarąbiste. Mikołaj czekoladowy i takie cukiereczki też z Mikołajem. Na święta jak znalazł. Żelki. Znowu mamy gumy, jakby komuś z japy waliło. Skittlesy, M&M'sy, Grzesiek, Lion, batonik, jeszcze jeden Mikołaj, jeszcze jedna paczka żelek. Tak wygląda paczuszka, przydałoby się ją zapakować. Co trzeba zrobić, aby otrzymać taką paczuszkę? W poprzednim filmie, w którym poprosiłem Was, abyście napisali komentarz z żartem, było tak dużo żartów, 5000 komentarzy i musiałem to wszystko czytać, żeby wybrać jeden, więc to było naprawdę trudne i zbyt czasochłonne. Dlatego uprośćmy to trochę i tu nie będzie trzeba być kreatywnym. To będzie dosyć proste zadanie. Co trzeba zrobić? Przez cały film będą pokazywały się cyferki. Co jakiś czas na ekranie pokażę Wam się w różnych miejscach cyferka, więc musicie być bardzo czujni. Będzie to numer telefonu. Kupiłem starterówkę, będzie to numer telefonu. Ten, kto pierwszy zadzwoni do mnie na tą starterówkę, dostanie paczkę. Myślę, że zajebista opcja. Będziemy mogli sobie chwileczkę pogadać, więc bądź czujny przez cały odcinek. Bardziej Wam sprecyzuję, jak to będzie wyglądało. Na filmie pokażę Wam się 9 różnych cyfr. Wiadomo, z numeru telefonu. Będą się pokazywały mniej więcej w taki sposób. Tak jak wszędzie na ekranie, gdzieś na ekranie będą się pokazywały cyferki. Będą szły po kolei, tak żebyście po wpisaniu mieli numer telefonu. W filmie powiedziałem, że trzeba zadzwonić, ale nie każdy lubi rozmawiać przez telefon, więc jeżeli chcesz, możesz napisać SMS-a i zgarniesz paczkę. Tutaj macie już pierwszą cyfrę. Wracamy do odcinka.
Proszę Państwa, jeżeli chodzi o łączniki, skończyły mi się te gówna do łączenia profili i trzeba zrobić własne. Więc mam skrawki profila, odcinam sobie tą zagiętą górną półeczkę, o, z jednej i z drugiej to samo. I sprawdźmy, czy to zadziała. Odcięte i odwrotną stroną mamy profil główny, mamy to właśnie z wyciętymi półkami. Wsadzamy jedno w drugie, działa. I trzyma się naprawdę dobrze, nie ma opcji tego ruszyć. O, wyciągnąć nawet ciężko. Więc muszę porobić na wszystkie łączenia takie właśnie sobie skrawki. No, trzeba sobie jakoś radzić. Mam tego trochę, tych skrawków, więc działam. Tak samo narożniki sobie ucinam. O, robimy coś takiego i dzięki temu będzie prościej wsunąć w profil. No i nam się trzyma. No i porobię tak tyle, ile potrzebuję i gitara.
Dobra, pocięte, ja pierniczę. Kontynuuję zakładanie profili. Idę po wkrętarkę i wkręty i połapię na tych łączeniach. Przy takiej muzie można pracować. A gdzie dasz młotek i gwoździe?
No mam wszystko, chodź.
No wystarczyło powiedzieć.
Mówiłam, chodź.
Chodź to nie znaczy, chodź mam wszystko.
To bym ci nie kazała przychodzić, jakbym nie miała. Co ty robisz?
Patrzę tylko, Jezu. Czego się wściekasz?
No kombinujesz.
Teraz najgorsze, bo mamy tutaj dużą dziurę, przykryliśmy to agrowłókniną, żeby pył nie leciał na dół. No i trzeba zrobić tutaj te dwa paski. Dobrze nam poszło, babka.
Mhm.
Mamy to! Finish! Proszę Państwa, na dzisiaj koniec. Położona wełna już po dwóch stronach.
Już na Instagramie mówiłem, ale powiem również na YouTubie, jak obiecałem, kto wygrał paczuszkę z poprzedniego odcinka. A więc był to ten ziomek albo ziomka, jeszcze nie wiem, z żartem, co to babka 1 i babka 2 w Audi Huberta. Ktoś wie? Zestaw głośno mówiący. Nie wiem dlaczego, ale mnie to najbardziej rozbawiło. Był to taki żart bardziej, bym powiedział, tematyczny i w zasadzie życiowy, akurat trafiony w punkt, bo jak jadę gdzieś z babkami, to jest porażka. Gadają, pierdaczą tak głośno, że dosłownie jak zestaw głośno mówiący, więc po prostu jak to przeczytałem, to mnie to rozwaliło. Rozbawiło, więc paczuszka leci do niego. A my wracamy do odcinka. Proszę Państwa, w końcu mamy śnieg. Wygląda zajebiście, a jeszcze zajebistsze jest to, że biorę się właśnie za wymianę kół. Jestem dalej na letnich. Śniegu jak widać już jest za dużo, więc trzeba to zmienić. Za niedługo trzeba przystroić choinkę budowlaną. W poprzednim filmie widziałem, że bardzo dobrze odebraliście pomysł z zrobieniem choinki budowlanej, więc w tym filmie w komentarzu możecie dawać znać, z czego chcielibyście, żeby choinka została wykonana. Z jakich materiałów budowlanych, albo może nie budowlanych. Co byście chcieli, żeby było na choince. Pokażę Wam, gdzie bym chciał, żeby ona stała. Tu będzie stała choinka na rogu, więc to się wszystko wypierdzieli i tu będzie choinka. Więc możecie dawać znać, co na tej choince ma się znajdować. Kurde, jestem ciekaw waszych pomysłów. W tym samym momencie, kiedy ja walczyłem z kołami, babka dalej walczyła na poddaszu z wełną. Last Christmas. Kurde, pada śnieg, aparat moknie. Pokażę wam, jak się zmienia. Kurde, ty, jak ja mam się dostać do auta, żeby mi śnieg nie napadał do środka? Trzeba coś wymyślić, no bo przecież to będzie masakra. Ma się patenty, nie?
Widzicie? Wy przy mnie nie zginiecie. Po co macie szpachlować auto, niszczyć sobie karoserię, przypadkowo zarysować cokolwiek innego? Kupujecie sobie dmuchawę, o ile nie macie, i dmuchacie samochód. Słuchajcie, mieszkacie przy ulicy, na osiedlu czy cokolwiek, nie? Sąsiedzi sobie stoją, skrobią, nie? Tacy smutni, bo muszą skrobać auto. Wy sobie przychodzicie elegancko z dmuchawą, odpalacie, dmuchacie wszystko, a sąsiadom kopara opada. Trzeba, wiecie, być nowoczesnym. Teraz mogę bez problemu wejść. O, śnieg mi nie napada. Zarąbiście. Buty trzeba oczepać, pamiętajcie. Dobra, proszę Państwa, jesteśmy już w garażu. Jest z nami Bibuszka, ona dzisiaj pomaga przy wymianie kół. Pierwszy raz w tym samochodzie będę wymieniał koła. Wiecie, to nic specjalnego, nie? Wymienić koła. Ale jest tu zawieszenie hydropneumatyczne, więc wymienia się tutaj koła całkowicie inaczej, z tego co wiem. Mamy takie dwa lewarki i kurczę, będzie zabawa. Ogólnie boję się trochę wymieniać kół w tym aucie, ze względu na to, że właśnie nie wiem, czy dobrze zrobię. Mało informacji jest w internecie na ten temat, jak to robić, ale z tego co wiem, trzeba poluzować koła, podnieść zawieszenie do góry, podłożyć lewarki i opuścić zawieszenie i wtedy się podniesie samochód. Ej, a to co to jest na tych kołach? Takie wielkie? 24? Rozmiar 24 śruby. Czekajcie, odkręca się, tak, czyli w tą stronę, dobra. Aha, to są jakieś nakładki, połamałem. No skąd ja mogę wiedzieć, że to jest nakładka na śrubę? Ja pierdolę, połamało się. Co za gówno i pod spodem jest już normalnie 17. Tak myślałem, że coś mi nie pasowało. No nie, no, patrzcie. Miałem jakieś takie nakładki na śrubę. Przekręciłem się, połamało, bo to plastik. Gówno jedne. Czyli normalnie jednak 17. Jakoś tak luźno były założone. Jak ja mam te dekielki pościągać, żeby ich nie połamać, kuźwa? Wezmę te 24, zrobimy tak. Jak ja mam to pościągać? Nie, no proszę was, kurde. To ma być easy robota. To są jakieś kpiny, jak ja mam niby sobie ściągnąć te dekle? One są tak schowane głęboko. Kto takie rzeczy zakłada na śruby? Okej, no ładniej to wygląda. Ale no kurde, żeby to było proste w zdjęciu. Połamałem kolejny. Kuźwa! Nie, to nie może być takie trudne. A spróbujemy imbusem. Nie, nie wiem. Nie wiem, są jakieś specjalne uchwyty do tego, żeby to zdjąć? Czy o co tu chodzi? No nie gadasz, ja utknę na takiej pierdole. Jeszcze mniejszy imbus. O, prawie. Nie no, paluchy bolą od tego imbusa. Co za kpina jakaś. Jest. Wyciągnąłem. Jeszcze tylko 18. Ja pierniczę, se jaja robicie. Takie trudne rzeczy. Dobra, mam jakiś patent. Mamy drugi, dobra. Jest na to patent, patrzcie. Nakładki na śruby. Ogólnie fajnie, bo przynajmniej nie widać, że śruby są pordzewiałe. To jest akurat w porządku. Bierzecie dwa płaskie śrubokręty po bokach i siup. I wychodzi. Teraz trzeba poluzować wszystkie śruby. Ciach, ciach, ciach. One są ledwo ściśnięte. Nie wiem, czy tak powinno być aż taki luz.
Ja myślę, że bym mocniej to ścisnął, nie? Zbyt łatwo to poszło. Teraz z drugiej strony pościągam śruby i poluzuję starość. Kurde, połamała się kolejna, piernicze. Trudno, takie życie będzie bez nakładek. Teraz będzie działa się magia. Odpalamy brykę, podnosimy zawieszenie do góry. To jest akurat bardzo fajne, to mi się podoba. Teraz podnosi nam się zawieszenie do samej góry, wsuwamy lewarek, potem opuszczam i to się będzie trzymać na lewarku. No kurde, ciekawe to jest, fajne rozwiązanie. Auto chyba jest w maksymalnej pozycji, tak mi się przynajmniej wydaje. Pod odpowiednie punkty podkładamy lewarek. Ej, za wysoki jest. Serio? Jak ja mam to niby zrobić? Jak ja mam sobie podpórkę podłożyć? Ja pierdzielę. Bibi, pomóż mi jakoś. Podaj ósemkę. Zobaczę, czy mam lewarek. Jakiś taki w zestawie był. Nie wiem, kurde, nie wiem, czy to wymieniać samemu, czy dać do mechanika. Nie wiem, kuźwa. Boję się tego zawieszenia. Bo jak mi zleci auto z lewarka i się wbije lewarek w auto, zaryzykuję. Opuszczę o jeden stopień teraz auto, pod koła podłożę dechy. Proszę, oby tu się nic złego nie wydarzyło. Opuszczam do normalnej pozycji. Sprawdzam, co tu się dzieje. Opuszcza się chyba, bo słyszę jakieś strzały. Opuściło się, no. Ej, jest w powietrzu. Chyba mamy to. Ja pierdzielę, chyba działa. A Mimi, co ty robisz w aucie? Zobaczcie, Miłuszka już siedzi za kierownicą. Ona już czeka, żeby ruszyć w trasę, nie? Teraz wymieniamy. Ogólnie nie wiem, czy mam gasić te auto. Jeżeli ktoś ma, kurde, Citroena C5, proszę dajcie mi znać, czy ja mogę gasić auto. Bo z tego, co mi się wydaje, kiedy ja gaszę samochód, Citroen zaczyna się opuszczać. Więc boję się, że mi się opuści jeszcze bardziej, dlatego nic tutaj nie grzebię. Mamy jedną śrubę, druga śruba, ściągam koło. Nie no, muszę wam to pokazać, patrzcie. Widzicie? Gapi się. Samo się zaczęło kręcić. Co jest? Źle wyważone? Czyżby? Patrzcie, puszczę. Dlaczego tak się dzieje? O! Mamy to. Jedno koło mniej. Co jest? Ty, nie chcę się założyć. Dlaczego? Nie, co jest? Nie mogę założyć. I dlaczego ta tarcza się kręci? Samoistnie. Dlaczego to się nie chce założyć? Jeszcze raz. Ty no, co jest grane? Tu jest jakiś pierścień założony. Dobra, muszę go zdjąć, bo przez to nie pasuje koło. To jest pierścień centrujący tutaj założony, czy mi się wydaje? Nie mogę tego zdjąć. Spróbujmy tak. Dobra, sprawdźmy teraz. Same problemy. Weszło.
Ej, ale nie jest spasowane, jest luźne. Nie, no zaraz się wścieknę, co jest grane? Sam pierścień przyłożę tam. No pierścień nie pasuje, kurwa mać. No pierścień nie wchodzi. Jaki to ma rozmiar? 70.1. Kurwa, to jaki ma Citroen? No nie gadaj, że ja będę musiał jeszcze na letnich jeździć. No nie, co za gówno, nie pasuje. Ja pierdzielę. Nie, zakładamy koło z powrotem. Trzeba kupić pierścienie. Jakie to ma fi? Trzeba to zmierzyć. Mamy suwmiarkę. Łapiemy w najszerszym miejscu 6,5. Tamto ma 6,5, a to ile? Serio, a to ma 6,4? Serio 1 mm? Nie, nie. Proszę was. Gówno zasrane. Ja pierdzielę. Proszę was. Dlaczego ja muszę mieć zawsze problemy? Ja pierdzielę. Dobra, zakładamy z powrotem letnie koło. Już jestem wściekły. Siedzę tutaj tyle czasu i kuźwa nie wymieniłem, nie? Przecież babka się załamie. Bibuszka też. Nigdzie nie można jeździć teraz. Ja pierdzielę. Co za shit. Dlaczego ta tarcza się sama okręca? Ogólnie to powiem tak, jestem zażenowany tą sytuacją, ale nic na to nie mogę poradzić. Nie wiedziałem, że mam o 1 mm za małe pierścienie. Myślałem, że są dopasowane. Kupiłem sobie na internecie. Sprzedawca powiedział, tak, tak, pasuje do Citroena C5. No i tyle. I tak się historia skończyła. Ja pierdzielę, nie? Tyle czasu straciłem na to gówno i nic nie zrobiłem. Ale przynajmniej możecie dać znać w komentarzu, czy chcecie, żebym w ogóle pokazywał wam takie rzeczy jak na przykład wymiana kół, albo jakiekolwiek inne rzeczy, naprawy, jak coś robię. Czy to nagrywać, czy nie, bo różne rzeczy robię. Będę wdzięczny za taki feedback w komentarzu. Napisz: Hubert, tak, rób inne rzeczy też niż remont. To będę to robił. Proszę Państwa, kolejny dzień. Dzisiaj mam zamiar na poddaszu przelecieć się z kamerą termowizyjną kolejny raz. Jeżeli znajdę jeszcze gdzieś jakieś mostki termiczne, to trzeba to zniwelować, żeby tego nie było. 15 stopni. Na dworze jest -2, więc myślę, że bez problemu będzie widać różnicę temperatur. Ogólnie na górze babka posprzątała, jeszcze mnie tam nie było. Jestem ciekaw efektu, bo nie widziałem, nie miałem czasu, nie miałem kiedy. O kurde, jak czyściutko, patrzcie. O kurde, ale różnica. Patrzcie, ile worów odpadów po wełnie. O, tu jeszcze stara wełna z podłogi, do czegoś się wykorzysta. Masakra, jak tu czyściutko. W końcu widać deski. Ja już zapomniałem, jak te deski wyglądały. Wow. Nie, babka się postarała. Proszę Państwa, będę bardzo wdzięczny, jeżeli docenicie starania babki. Możecie napisać w komentarzu: babka, dziękuję, że pomagasz Hubertowi, żeby babka to widziała, że jest doceniana na tym kanale, bo wow, wykonała kawał dobrej roboty. No ja nie mogłem pomóc, byłem zajęty. Nice. Sprawdźmy w ogóle, jaką temperatura jest na poddaszu. Ciekawe, patrzcie, tu jest cieplej. A, bo tu jest dziura na dole.
Aha, ja tutaj tędy przewód przepychałem i tu jest, patrzcie, prześwit. I stąd ciepełko leci, kurde. <laughs> Spójrzmy na przykład, tu jest taka dziura. O, ej, nie, widać różnicę. Jest ogromna. 3 stopnie tutaj jest, a wełna wokół ma 6-7. I widzicie? Właśnie takie wszystkie mostki muszę poznajdować na łączeniach i to trzeba zatkać. Czym? Jeszcze nie wiem. Zastanawiam się, chyba to zrobię pianką montażową, albo wełnę powpycham zwykłą. Chyba piankę montażową pierdyknę, wiecie? O, tutaj też widać. No bo co? Pianka montażowa, jakby nie patrzeć, jest izolatorem też. Rozpycha się. Myślę, że nie będzie głupie piankę montażową wcisnąć. Króciutka przerwa na otwarcie paczuszki od widza. Paczka całkiem spora. Mamy liścik. Cześć Hubert, wysyłam paczkę, w której znajdziesz. Tego nie będziemy czytać. Dalej. Powodzenia w dalszym remoncie domu. Pozdrawiam, Kamil. Kamil, również Cię pozdrawiam. Widzę, że paczka jest naprawdę duża. Później, jak czegoś nie będę wiedział, to wtedy wrócimy do opisu, co jest w środku, bo wolę zobaczyć sam. Pierwsza rzecz, smaczki dla Bibi. Kurczę, bardzo mi się to podoba. Cieszę się z tego, że wy tak chętnie wysyłacie smaczki dla Biboszki. A Biboszka to już w ogóle się cieszy, jak dostaje te smaczki, nie? Okej, mamy Snickersa i mamy czekoladę. Dziękuję bardzo. Co mamy dalej? Jest wężyk. 1/2, 60 cm. To jest chyba wężyk od wody. Wężyk przyłączeniowy w oplocie z opatentowanym zaciskiem poprzecznym do wody pitnej i instalacji wodociągowej. Instalacji wodnej jeszcze nie zrobiłem. Być może się przyda ten wężyk. Ej, a to by był chyba dobry wąż do toalety, żeby podłączyć wodę. Bo w toaletach chyba takie są węże. Ale nie jestem pewien. Dobra, lecimy dalej. Coś takiego to jest chyba jakaś przejściówka z mniejszego na duże albo na odwrót. Chyba do wody. Może do tego. Tak, do tego. Akurat. Dobra, wkręcę to, żeby sobie tutaj było. Może się do czegoś przydać. Zobaczymy, jakie ja będę rury robił i jakich będę potrzebował. I kurde, to są chyba kołki do styropianów. Milena, możesz podejść, pokazać. Cały karton kołków do styropianu. Do elewacji jeszcze mam daleko. Nie wiem, ile jest sztuk. Może się dowiemy z liściku. Chyba nic więcej. O, coś tam jeszcze jest. Kurde, co to? A, jeszcze jedna przejściówka. Też wkręcę. W razie czego, bo to różnie bywa. Potrafię czasem coś zgubić. A lepiej, żeby się to nie zgubiło. 200 kołków do styropianu. Tak mi się wydaje, że są kołki do styropianu. Jest gwoździk i jest kołek. No tak, to jest na pewno do styropianu. Czekoladki. Czy mamy coś jeszcze? Kurde, ale jest tego naprawdę dużo. Przeczytajmy. Około 200 sztuk kołków do styropianu. Tak, kołki do styropianu. 200 sztuk. Kurczę, Kamil, bardzo Ci dziękuję. Wężyk przyłączeniowy w oplocie. Krzywki do montażu baterii. Krzywki. Krzywki do montażu baterii. Serio to się nazywa krzywka? Ty, jaka nazwa dobra. Nie, muszę to sprawdzić, czy to się serio nazywa krzywka. Tak, ty, to jest serio krzywka. Ale beka, jaka nazwa. Kurczę, Kamil, bardzo Ci dziękuję za tą paczuszkę. Kołki do styropianu przydadzą się na, kurde, Milion procent, bo będzie trzeba zrobić to ocieplenie i pewnie będę musiał używać takich kołeczków. Bardzo Ci dziękuję za paczkę. Pozdrawiam Cię, Kamil, a my wracamy do odcinka. Mamy piankę, tu są akurat resztki, więc zaraz wezmę nową. Sprawdźmy, jak to zadziała. No tu nam piździ ewidentnie i patrzcie. No i co? Uzupełnione. Tu mamy kolejne. Uważam to za dobry plan. W ten sposób pouzupełniać. Lecę tak całe poddasze, nie? Kto by pomyślał, że pianka montażowa jest tak wszechstronna. I poddasze zrobisz, i kurde, okno wstawisz, nawet się będzie trzymać na samej piance, jak się chce. Wszystko można zrobić. Pianka to jest coś. Uzupełniamy właśnie w ten sposób jakieś szpary, jak są gdzieś właśnie takie miejsca. O, tutaj jest spora szpara, no patrzcie. Przecież to aż strach zostawić coś takiego. No nie no, piździ z tego jak nie wiem. I takie rzeczy trzeba zamykać. Bierzemy piankę, cyk, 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 wtrząsnąć. No i co? Na pewno lepiej wypcha niż jakbym wcisnął wełnę. To sobie urośnie i picuś glancuś. Lecę tak całe poddasze. Wiecie, co jest ogólnie najważniejsze? Łączenia. Bo jeżeli będą gdzieś luki, na przykład nie będzie gdzieś wełny pomiędzy krokwiami, to jeszcze ciul, bo jest tam wełna. Ale na krokwiach jest dla mnie najważniejsze, bo tutaj są łączone wełny na krokwiach i tu, jeżeli są szpary, to piździ z tego miejsca. No patrzcie, temperatura krokwi 7 stopni, a temperatury wełny obok 10 stopni. No to kurde, chyba jest różnica. Przez te krokwie nam ucieka ciepło. Więc muszę tutaj wszędzie, jeżeli są jakieś szpary, jeżeli nie jest dociśnięta wełna, trzeba to zrobić, aby było git. No nie może nam uciekać, nie? Nie po to położyłem wełnę, jeszcze jedną warstwę, żeby piździło. Pianka to mi życie ratuje, wiecie? Nie wiem, kto wymyślił piankę montażową, ale ja jestem serio wdzięczny. Bo gdyby nie ona, to bym wielu rzeczy nie był w stanie zrobić. Ogólnie dajcie znać, czy... No nie wiem, co macie dać znać. No to jest kurde chyba dobrze, nie? No popatrzcie, okna montujemy na piankę montażową, to jest nasze ocieplenie. Drzwi tak samo. Jakieś inne rzeczy też są pianki. Używa się tej piany pur. Nie wiem, czy to jest to samo. Na poddasze się robi pianę pur, jest ten nowy system, nie? Nie wiem, czy to jest to samo, co pianka montażowa, czy nie, albo coś podobnego. Ale pianą pur się robi. No to kurde, myślę, że jak dam piankę montażową w szczeliny, gdzie ucieka ciepło, jak ona się wypcha, no to to chyba tylko na plus niż na minus, nie? Idę wymienić butlę. Ta butla, którą teraz założyłem, ona stała specjalnie niedaleko kominka, żeby się nagrzała. No bo z tego, co wyczytałem na tych butelkach, powinno być cieplej. I jak jest butelka cieplejsza, ma tam około 20 stopni, to jest bardziej wydajna, więcej wypsika. I ile ma teraz butla? 17 stopni, no kurde, prawie 20. Co jest, to nie leci. Jakiś taki smark leci.
Co jest? Co jest grane? No to jest pełna nowa butla. Wkręcona. Dlaczego to nie działa? Tu w pistolecie mamy taką kulkę w środku. Widzę, że ona się troszeczkę zatkała. Zgarniemy to i zobaczymy zaraz, czy będzie działać. Aj, piankę sobie ten... A, o bluzę. Przykręcam. Co jest? Nie... Przed chwilą działało. Co jest grane? Dosłownie zmieniłem butelkę, było wszystko git przed zmianą. Może ta butelka jakaś wadliwa? Podłączę tą wcześniejszą, sprawdźmy, bo tamta miała jeszcze powietrze, więc może będzie strzelać powietrzem. Nie mam pojęcia, co jest grane. Dobra, sprawdźmy tą. Patrzcie, normalnie działa. Co jest? Nowa butelka i coś jest z nią nie tak? Co ja mam teraz niby zrobić? Cała butelka jest. Dosłownie to jest funkielnówka. Może kurde jeszcze wstrząsnę. Coś jest na rzeczy. No i nie działa. Co to za gówno? No kurwa, nie mówcie mi, że ja stracę całą piankę montażową. Ktoś też miał taką sytuację? Podłączasz nową, nieużywaną, a tu gówno nie działa? Co jest? No jest twarda, kurde ciężka. Dobra, jest coś, sprawdzę tamtą butelkę. Jak wsadziłem gwoździa i przycisnąłem w tej starej butelce, to wylatuje powietrze. Słychać. Dosłownie jak wiecie, dezodorant, nie? Zaryzykuję i wsadzę tam gwoździa i też przycisnę. Mam nadzieję, że nie zostanę potraktowany pianką, że nie będę się cały kleił, ale sprawdźmy to. No trzeba, nie? Robimy, kurde, test. Ja pierdzielę, jak będę cały w piance, to naprawdę się wścieknę. Ej, nie da się przycisnąć. No nie, no boję się, że to mi zaraz, nie wiem, wbije tego gwoździa i tu fontanna z pianki się zacznie robić. Może coś się tam zablokowało. Nie, boję się. Dobra, weźmiemy jeszcze jedną. Coś z tą muszę wymyślić, albo jeżeli ktoś z was miał taki problem, możecie napisać, co zrobiliście. Czy pianka do wywalenia, czy jest jakiś patent na to, bo boję się, że to mi wybuchnie. A wtedy by nie było tutaj fajnie. Dobra, mam jeszcze jedną. Zwalniam blokadę na wizji. Wkręcamy. No i sprawdźmy tą. Kolejna nie działa? No nie. No zaraz się zdenerwuję. Moc jest otwarta na full. Ja pierdzielę, ty. Co jest grane? Już mocniej nie wkręcę, nie? Chuj, nie działa. Co jest kurde grane? Zaraz mi się humor zepsuje. To już druga pianka, to nie jest zbieg okoliczności, coś jest nie tak. Idę użyć czyścika na tym pistolecie. Dobra, mam czyścik. Podłączony, sprawdzam. Wow! No nie, no czyścik działa. Nie, to ja już nie rozumiem. Nie wiem, może muszę wyczyścić. Użyjemy go kilka razy, tego czyścika. Niech sobie wyczyści resztki pianki, jeżeli jeszcze jakieś są. Teraz powinno zadziałać. No to psika, tak? Wszystko. Co jest? Ty ile? Teraz to musi zadziałać. Jak nie będzie działać, to idę po trzecią piankę, bo może kurde dwa razy z rzędu się trafiła niedziałająca. O, robimy test. No nic. Poważnie? Nie no. Zaraz się serio wścieknę. Idę po jeszcze jedną. Dobra, mam teraz jakąś inną piankę, innej firmy, jakaś czarna. To jest pianka, którą dostałem od widza. Sprawdzimy. Zwalniamy blokadę. Sprawdźmy tą. Dobra, skręcone, sprawdzam. Uuu, działa! Ja i całą podłogę upierdzieliłem.
Nie rozumiem. Coś z tamtymi piankami jest nie tak, czy co? Nie wiem, co tu się wydarzyło, jakim cudem tamte pianki nie chcą działać. Ważne, że chociaż ta działa. Ej, a jak to możliwe? Bo tak zauważyłem, że tam, gdzie daję piankę, opakowanie ma 11 stopni, a jak strzelę piankę, to pianka ma temperaturę na minusie. Jakim cudem? Nie, muszę wam to pokazać ogólnie, bo to mnie akurat zszokowało. Psikniemy sobie na wełnę. Patrzcie, pianka ma minus 7. Jak to możliwe? Minus 5 teraz powoli rośnie. Widzicie? Minus 8, minus 7, powoli sobie rośnie. Jak to jest możliwe? Ciekawe. Lecę dalej. Trochę głupio zrobiłem, jak dla mnie, teraz jak sobie myślę, że robię łączenia na krokwiach, ale inaczej jakbym miał niby założyć tą wełnę? No muszę przybijać do krokwi. Chciałem zaizolować krokwie, ale jakby nie patrzeć, na krokwiach są łączenia, więc jak gdzieś nie dotyka, to dalej wylatuje tam zimno. Czy były jakieś inne metody, żebym taką wełnę sobie przytwierdził? Żeby oczywiście cała powierzchnia była pokryta, żeby jakoś zaizolować te belki? Czy jakieś lepsze metody na to by się znalazły? Kurde, zobaczycie. Zrobię takie ocieplenie chałupy, że to będzie prawie jak dom pasywny. Tylko tańszy, zdecydowanie. Jak na razie cała ta strona, gdzie trzeba było, to zostało wpsiknięte. <laughs> Nawet wciskałem tutaj, bo potrafiły być właśnie, wiecie, te belki idą do samego końca, aż do dachu, więc tu potrafiły takie zimne wiać. Wsadzałem rurkę głębiej, psikałem pianę i wychodziłem. Myślę, że na pewno będzie to lepsze niż zostawić, tak? Dlatego, no kurde, myślę, że będzie gitara, ja pierniczę. Pianka montażowa działa cuda. Wszystko pięknie, ciach, ciach, ciach. Ta strona cała została zrobiona. Biorę się teraz za drugą stronę. Co ta babka tu zrobiła, jak tak patrzę? Dobra, to będzie trzeba poprawić. Coś wam pokażę. Bo babka też trochę działała i kleiła wełnę sama. Wszystko gitara, no nie? O, tutaj babka robiła, patrzcie. To wszystko, tą wełnę na murłacie kładła babka. Tu jest ładnie, bo w zasadzie regips wtedy będzie dochodził tutaj i tu będzie szedł kolejny. No nie? Tu jest ładnie. Ale tutaj? Co to jest za popelina? Babka, czy wy to widzicie? Cały profil zakrywa. Wełna jest na całym profilu. Dlaczego? Babka. Trzeba to będzie poprzycinać porządnie. To ta wełna. Dobra, no co, proszę Państwa, widzimy się, jak całe poddasze będzie zapiankowane.